Siemanko, widzowie, to jest, widzowie, witam was, to jest, co tu się stało? Aha, dobra, dobra, widzowie, to się nagrywa? Tak, nagrywa się, widzowie. To jest drugi dzień festiwalu, Boże, trzeci dzień festiwalu zimy 2022 roku. Czekajcie, wyłączę może tą muzykę, żeby mnie było lepiej słychać. I słuchajcie, otwieramy sobie prezent i zobaczymy, co będzie w następnym dzień trzeci. Dobrze. Więc widzowie, słuchajcie, ja bym sobie otworzył ten prezent. Dobra, weźmy ten, dobrze. Więc zobaczymy, co będzie w tym prezencie. Dobrze. Więc widzowie, uwaga, uwaga i lotnia jakaś, ho, ho, ho. Jakaś, o, jakaś lotnia. W tamtym prezencie też była lotnia. Dobrze, więc słuchajcie, tak, to był festiwal zimy, dzień trzeci, więc dobrze, zobaczmy na tą lotnię. O, tutaj jest poprzedniego dnia lotnia, a tutaj jest dzisiejsza lotnia. Ty, fajna nawet git jest. Dobrze, więc to by było na tyle z tego odcinka i widzimy się w następnym odcinku już jutro. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Cześć.